I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie przedstawiam wam najnowszą broń, która została dodana do Black Opsa cztery. No, ma już dobre dwa tygodnie, lecz yy, postanowiłem, że zrobię ten właśnie oto film, jako że zawsze robiłem, gdy dodawali nową broń. Eee, tak jest, jest to nowe Micro M G dziewięć milimetrów, to jest nowa broń, którą wam przedstawię w trybie zombie. E, niestety nie mam jeszcze jej, ponieważ jej nie odblokowałem, nie zdobyłem jeszcze pięćdziesięciu skrzynek, nie, nie grałem na tyle czasu w Black Ops cztery, aby je zdobyć. E, Generalnie oczywiście można na nie zakładać dodatki, lecz w tym filmie pokażę wam bez dodatków, ponieważ żeby zakładać dodatki, trzeba tą broń mieć, więc generalnie aby nią grać w multiplayerze, także musisz ją posiadać, e, ze skrzynek, lecz w tym przypadku możesz ją oczywiście kupić na czarnym rynku za pięćdziesiąt skrzynek. E, W tym filmie wam pokażę, jak ona działa w zombie, jak się sprawuje, ile ma amunicji, jak dobra jest, czy jest efektywna, czy zabija zombie, jak to zawsze było z tymi filmami z zombie. Oczywiście one były zawsze rzadsze, tym razem się pojawia oczywiście w postaci zombie film z Black Ops cztery, a więc bez względnego przedłużania przechodzimy. A więc jak sama nazwa mówi, Micro M G dziewięć milimetrów, czyli generalnie wiemy, że to jest klasa S M G, lecz w tym przypadku to jest takie mini S M G slash mini L M G, ponieważ jak widzicie mamy coś w stylu miniguna, coś w stylu właśnie miniguna, ponieważ jak widzicie mamy taką lufę, która się obkręca za każdym razem, gdy przytrzymacie przycisk R dwa, czyli przycisk strzału. Za każdym razem ta broń właśnie ma taki wirnik, który się obraca. Nie wiem, jak to dokładnie się nazywa profesjonalnie, lecz sam wygląd i sama estetyka tej broni naprawdę wygląda moim zdaniem ciekawie, ponieważ no niewiele broni jest takich, które powiedzmy wizualnie się ruszają, broń strzela i tyle, prawda? Lecz w tym przypadku mamy powiedzmy ten właśnie obrotnik, który się obraca i wygląda to przyjemnie. A więc jak już mówiłem, Micro S M G dziewięć milimetrów, czyli więc można strzelać, że to jest broń na dziewiątkę. Nie wiem, nie grałem jeszcze też w Blackouta tą bronią, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy ta broń strzela z czterdzieści pięć, <laughs> lecz raczej z dziewięć milimetrów, skoro w nazwie ma samą nazwę dziewięć milimetrów. Więc, y, tak. Ja osobiście tak personalnie lubię bronie, które strzelają czterdzieści pięć kaliber, mm, jakby uważam, że dziewiątka jest słabsza, lecz to są wasze oczywiście moje preferencje, wy macie może inne. E, Generalnie gdy zdobędziecie tą broń ze skrzynki, ta broń posiada czterdzieści dwa pociski w magazynku oraz w rezerwie no prawie trzysta, tam dwieście dziewięćdziesiąt cztery, więc powiedzmy to jest jakaś dobra ilość amunicji, lecz nie w tym przypadku, ponieważ ta broń ma cholernie szybką, e, szybkostrzelność, zresztą tak widać na gameplayu. To jest takim powiedzmy minigun, mini scythe, coś w stylu właśnie Reaper, jak ma ten swój, em, minigun, to właśnie coś w tym stylu, tylko że w wersji mini i generalnie jeśli chodzi o amunicję, to słaba, naprawdę słaba. Bardzo szybko się idzie wystrzelać, damage ta broń nie ma najlepszy, jakby, ponieważ to jest S M G oczywiście, więc nie ma prawa mieć jakiegoś ultra super dobrego damage'a, nie to co w przypadku L M G czy karabinu, lecz jak na tyle amunicji, jak na taką broń, Powiedzmy, że nie jest warte. Owszem, uratujecie tę broń na niższych rundach, gdy jest nieulepszona, lecz powiedziałbym, że plus piętnaście ona już nie daje rady. Dosłownie tą broń trzeba jak najszybciej ulepszyć, gdy ją zdobędziesz, więc to jest taka mała moja porada. Generalnie nie uważam broni za najlepszej, gdy jest nieulepszona. A więc gdy już ją ulepszycie, w przypadku tym posiadacie siedemdziesiąt dwa pociski w magazynku oraz pięćset cztery w rezerwie. No to jest już coś i sama nazwa oczywiście się zmienia. Standardowo, gdy ulepszycie broń w zombie, cała nazwa się zmienia i w tym przypadku broń nazywa się Piekielna Łaskawość, więc tutaj przyjemna nazwa. Powiedzmy, te nazwy zawsze były takie śmieszne lub po prostu takie tajemnicze i w tym przypadku pasuje, pasuje. Piekielna Łaskawość, czyli tutaj nasze S M G, które jest ulepszone, jak już mówiłem, posiada taką ilość amunicji. I czy jest mocne? No oczywiście pamiętajcie, że musicie w Black Ops cztery ulepszyć ją pięć razy, aby maksymalnie zwiększyć damage. Każde ulepszenie daje nam oczywiście dwadzieścia pięć procent ulepszenia, więc ulepszacie to tam kilka razy. Po ulepszeniu ta broń jest nawet nawet, ponieważ no siepie ostro. A co mam na myśli siepie ostro? Mobilność wzrasta, szybkostrzelność wzrasta, no i oczywiście obrażenia wzrastają. Wraz z tym wzrasta sporo odrzutu, więc generalnie broń jakby dodaje sobie trzy plusy i jeden minus. Z tego co odczułem, z tego co zagrałem, broń jest naprawdę silna, lecz z drugiej strony, e, słaba, ponieważ amunicja, amunicja naprawdę jest to duży problem. Oczywiście w niższych rundach jest sporo, e, amunicji, sporo, jest jakby jest mniej zombiaków, dostajecie sporo amunicji, broń jest silniejsza, więc potrzebujecie mniej pocisków, aby zabić tego zombiaka, lecz na wyższych rundach ta broń naprawdę ma problemy z amunicją. Owszem, jest silna, jest, uratuje was, może nie jest silna, ale to właśnie jest cena szybkostrzelności za cenę tych obrażeń. Nie wiem czy, ale ja jestem fanem, gdy S M G siepie, jest stabilne. Owszem, jest to mało spotykalne, ale gdy S M G jest stabilne, siepie, no i ma dosyć, powiedzmy, umiarkowaną szybkostrzelność. Jakby to jest przykład oczywiście karabinu, lecz w przypadku zombie to jest nieważne, ponieważ gracie w zombie, zabijacie boty, prawda? Lecz w przypadku multiplayer nie polecałbym tej broni naprawdę, e, jak już mówiłem, nie wiem jak ona się sprawuje w multiplayerze, ponieważ nie miałem okazji zagrać, czy wiecie, czy tnie graczy, czy taka, wiecie, jest słaba, trzeba dużo pocisków, e, wpierniczyć, aby zabić gracza, szczególnie w Blackoutie, ponieważ w Blackoutie pamiętajcie, że są takie coś jak armory. Armor jeden, dwa, trzy, który znacznie redukuje obrażenia zadawane, więc jeśli dana broń zajmu-, zadaje, chociażby jakiś karabin zadaje czterdzieści damage'a, na przykład Rampart, e, no oczywiście gdy masz armor, no to te obrażenia będą, e, znacznie redukowane. I czy ta broń jest silna? Nie mam pojęcia, jak już mówiłem, w multiplayer oraz w Blackoutie, jeśli o zombie chodzi. Zombie dałbym ocenę sześć na dziesięć, ponieważ jest to przyjemne S M G, mobilne, a jak wiecie, w zombiakach się trzeba szybko ruszać, sporo strzelać, więc powiedzmy broń jest do ogarnięcia. Jakby da się ją zbytnio tutaj poużywać, lecz gdybym miał wybrać między, nie, nie wiem, M X dziewięć, gdzie masz sporo dobrą kontrolę, dobry damage, e, dobrą celność, czy nawet Spitfire, który ma ogromną szybkostrzelność, duży recoil, ma o wiele więcej amunicji, chociażby dlatego, że możesz kupować amunicję, kupując ją ze ściany, a no w tym przypadku amunicji nie kupisz, więc powiedzmy na wyższych rundach ta broń jest bezwartościowa, więc ja generalnie jakbym miał jednym zdaniem komuś odpowiedzieć, broń jest nieopłacalna. Okej, to na tyle jeśli chodzi o naszą dzisiejszą recenzję naszej nowej broni Micro E M G dziewięć milimetrów.
Dajcie znać, czy byście chcieli obejrzeć tak zwany follow-up, czyli kontynuację właśnie w trybie multiplayer oraz w trybie Blackout, jak ta broń się sprawuje, gdy oczywiście już ją zdobędę. Wy, wy też się, jak chcecie, podzielcie swoimi wrażeniami, jeśli oczywiście mieliście szansę położyć swoje ręce na tej broni, ponieważ no, wydaje się porządna, ale jeśli chodzi o tryb zombie, nie jest jakaś najlepsza, więc dajcie naprawdę znać. To mi też pomoże ocenić tą broń w multiplayerze oraz Blackout. Odchodząc od tematu, przypominam, giveaway wciąż trwa, będzie on trwał do końca tygodnia. Co musisz zrobić, aby wygrać nagrodę? Wystarczy, że właśnie obejrzysz poprzedni film, który wrzuciłem, masz link w opisie, oczywiście top pięć kamperów. Tam wystarczy, że zostawisz em, komentarz o treści giveaway oraz zostawisz lajka, no i oczywiście, gdy jesteś subskrybentem kanału, zostaniesz wylosowany i może ty właśnie wygrasz nagrodę, więc tutaj zachęcam tylko, nie musisz, ale tym więcej osób, tym lepiej dla mnie, ponieważ wtedy będę miał jeszcze oczywiście więcej motywacji, aby robić więcej dla was tych giveawayów. Jeśli ktoś oczywiście nie wie, co to jest giveaway, to jest nagroda, którą wy możecie wygrać za darmo. Dosłownie musicie zrobić te trzy rzeczy, które wymieniłem i wygracie. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, no i co, do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.